Kochani, jest zima, czujemy to, pada śnieg, jest bardzo zimno. Dzieciaki wychodzą, widzę tutaj koło nas na dwór, jeżdżą na sankach, ale są ludzie, którzy nie mają gdzie spać i jest im zimno, bo muszą spać w takiej sytuacji, że jest śnieg i mróz, a oni całą noc na tym mrozie. Dzisiaj bardzo opatrznościowo spotkałem siostrę Józefę, którą już dobrze znamy, ponieważ siostra Józefa pracuje w Jadłodajni na ulicy Łąkowej. Proszę siostry, bardzo siostrę witamy i cieszymy się, że siostra dzięki Bożej opatrzności znalazła się w naszej parafii, chociaż na chwilę. Siostro, wiem, że są duże potrzeby i pewnie opatrznościowo się dzisiaj spotkaliśmy. Komu siostra pomaga najpierw? Jakie są potrzeby?
Pomagamy razem z moimi współsiostrami, osobom bezdomnym. Do naszej jadłodajni przychodzi około 140 osób bezdomnych każdego dnia. Pozostałe osoby to są osoby ubogie, czy też osoby, które utraciły pracę poprzez pandemię. Pomoc jest na dzień dzisiejszy bardzo ważna i potrzebna, szczególnie w formie odzieży. Jest temperatura już coraz bardziej niższa i potrzebne są koce, kurtki, jakieś ciepłe swetry czy bluzy, jak również buty.
To mają być nowe swetry, to mają być nowe koce, nowe skarpetki, czy co siostry by oczekiwały?
Proszę księdza proboszcza, mogą to być, nawet powinny być to rzeczy używane, ale czyste, jakieś wyprane, czy też obuwie nawet używane. Oni się naprawdę cieszą, są bardzo wdzięczni. Jak dzisiaj zobaczyłam człowieka w takich butach, które są pęknięte, po prostu wodę miał w środku. Na szczęście ktoś nam przyniósł buty też, część zakupiłyśmy, to już wszystko zostało wydane, ale na dzień dzisiejszy to jesteśmy po prostu bardzo potrzebujący, by tym innym potrzebującym przekazać się pomoc.
Proszę siostry, wiem, że wydajecie też zupę i dajecie chleb. Niech siostra nam powie, ile tak każdego dnia bochenków chleba rozdajecie?
Dziennie przygotowujemy 90 bochenków, czyli 300, jakieś 950 kanapek każdego dnia. W ubiegłym roku wydałyśmy 364 tysiące kanapek osobom ubogim, bezdomnym w naszej jadłodajni.
Kochani, my siostrę będziemy gościć w naszej parafii. Dzisiaj rozmawiałem z siostrą, siostra nam więcej opowie 7 lutego, z czego już się bardzo cieszę. Ale chciałbym was, kochani, nasi parafianie, bardzo poprosić, bo naprawdę robi się zimno. Jest wiatr, jest śnieg, jest mroźnie. Są ludzie, którzy potrzebują naszego wsparcia. Wiele razy, drodzy parafianie, okazaliśmy pomoc innym. Jestem przekonany, że teraz też. Dlatego chciałbym bardzo wszystkich poprosić, jeśli ktokolwiek ma buty, których nie nosi, jeśli ktokolwiek ma może płaszcz, który gdzieś tam leży i już nie będzie używany, może ktoś ma jakiś ciepły sweter, którego już nie nosi od wielu lat, bo z różnych względów już po prostu nie nosi, to kochani, jutro od godziny 7 rano do godziny 20 i w czwartek także od godziny 7 do godziny 20 będzie otwarty kościół. Do kruchty można przynieść wszystkie rzeczy, Które nam są niepotrzebne, a komuś mogą dać ciepło. Jestem przekonany, siostro, że dzięki temu będzie chyba nawet mogła niejedna osoba po prostu przeżyć.
Tak, ratować życie możemy niejednej osobie, czego jestem świadkiem i poświadczam, jak wielka jest potrzeba tej odzieży zimowej na dzień dzisiejszy.
Zwierzę wam się, kochani, wiecie doskonale, że pracowałem kiedyś w Caritas i kiedy trafiłem tam na samym początku, to przeżyłem taką bardzo trudną sytuację, ponieważ przyszedł do nas pan, który potrzebował pomocy. I pamiętam, jak rozmawialiśmy, wzięliśmy od niego wszystkie wymiary i mówimy do pana, proszę pana, prosimy przyjść jutro, pomożemy, damy wszystkiego, czego potrzeba, zorganizujemy buty, zorganizujemy płaszcz, wszystko będzie. I następnego dnia dostaliśmy informację, że pan po prostu się powiesił. Więc kochani, dopóki możemy, dopóki mamy sił, żebyśmy nie spóźniali się z pomocą. Dlatego proszę siostry, naprawdę wielki szacunek do sióstr, bo to, co robicie, jest wielkie. Siostra naprawdę ma dobrego ducha, dlatego bardzo was proszę, kochani, przyjdźmy z pomocą. Może nam to zbywa, a komuś pomoże. Od jutra do, kochani, czwartku nasz kościół będzie otwarty przez cały dzień. Przynieśmy do kruchty, a przez to pomożemy innym. Siostro, dziękujemy za dzisiaj. Cieszymy się, że siostra ma takiego dobrego ducha i ufam, że nasi parafianie bardzo siostrom i ubogim pomogą.
Zapłać wszystkim, którzy wspierają i niosą nadzieję wszystkim ubogim i potrzebującym. Bóg zapłać.
Z Bogiem!